Dwóch młodych, przystojnych mnichów spacerowało po lesie w pobliżu klasztoru na boso. Było po burzy, kałuże, błoto i napotkali dwie turystki, które podróżowały autkiem przez ten las i wpakowały się w jakieś bajoro. Nie dają rady wyjechać, więc proszą o pomoc. Ci pomogli chętnie, a co one? Z wdzięcznością, yy, to my się wam chętnie oddamy. Yy, tylko tutaj są takie gumki, to sobie trzeba nałożyć yy, o to, to, to na to, yy, bo nie chcemy zajść w ciążę. Okej? No i wszystko poszło jak z płatka. Nazajutrz mnich do mnicha: ty, yy, zależy ci na tym, żeby te dziewczyny yy, nie zaszły w ciążę? No, w sumie nie. To co? Zdejmujemy gumki?